Kassadin z zielonym i stakowaniem. No i w sumie też mógłbym grać First Strike'a w Kassadina. Jeszcze jest taka śmieszna strona do GeoGuessera, gdzie masz wszystkie tipy. Bo na przykład wiem, że w Niemczech jak masz słupki, to masz czarne takie znaczki na słupkach. Jak masz Kalifornię, to tam na słupku masz trzy kreski żółte. Sporo tego jest. W sumie jak oni tam stoją, mogę stać z nimi. Chyba bez Nixona wyszedł. Nie mogę tego. Go to. Normalnie Kassadin z E zaczął i mu pomaga? <laughs> Dobra, kto to wziął? Ja wziąłem? O kurwa, ile creepów zmisowane. A, Sibal. Sibal Orda. Sip. Kurwa, ten co tam zakręci za sztuczki. No to wygląda jak coś, co puszuje. Idę do naszego lasu i zabijam ziomka na naszym red buffie. To odpalasz od razu, bo jest useless potką. A, a dobra, on jest w bocie i ma dwa kampy. Okej, patrz to. Teraz klikasz W E dodatkowego damage'a. No kurwa, no! Czemu on jest taki szybki? Dobra, podejście drugie. Nie umarł. O, umarł. No i dobra, niech będzie. Aj, siba, dobra. Oj, blue buffik jeszcze elegancko. Dobra, pasywka pro... Ty, on gra Minion Dima? Ale pojeb. Minion Dematerializer Kassadin. Ło, ale clean clipy leciały, nie? Tym championem to można grać. I patrz, on będzie chciał to wziąć. Jak będzie chciał tego wziąć, to od razu pyk, W E, autoataczek, palące jeszcze pod nogi i wszystko. Ale on się spalił jeszcze, jak w to wszedł. To jest dobre, rzucasz ziomkowi palącą pod nogi. No to po prostu chcemy to dopuszować. On jest prawdopodobnie w bot side, ale nam to nic nie grozi. Auto z niego taki luźny, tylko zrobiłem to nie w porę. Zły timing był. Dobra, i teraz tu. O, pasywka go dobija? Ale unlucky. Dobra, ten mi nic nie zrobi. Wystarczy, że zrzucę W pod nogi. Może go w tower wrzucę nawet? A, no szkoda. Szkoda, że nie umarł tym Kassadinem.
O, on już jest na full H P-kach. Dobra, recall, recall. Potki mają sens? No potki są mega w porządku. Bo co chcesz innego grać zamiast potek? A tak to masz tak, czterdzieści golda więcej w early game'ie, porzo. Troszkę nieco szybciej możesz kontestować niby push. Masz mega bombę na szóstym levelu zwiększoną. No i dostajesz punkta jednego na dziesiątym. A punkty są mega broken. But, nie no, największy problem z butem jest taki, że nie masz buta przez pierwsze dziesięć minut, a bardzo często się po prostu raszuje buty, nie? Bo są giga broken, plus y, masz taki akurat y, gold angle. Mi się bardzo podobają te potki. A teraz odpalasz se tu, więcej pików. Walisz full combo wziutka. No i on nie ma H P-ków. Musi się teraz cofnąć do bazy, a jak się nie cofnie, to będzie miał zaraz Liptona. No, Poppy bot. Słuch. Pyk. Aś. Więc teraz możesz już nawalać z killami do przodu wszystkimi. On wziął żelki? Może coś tam wziął, ale dużo tego nie było. Kurwa, Poppy do mnie idzie. No i chętnie ten zajebał tego typa tu. Ej, może zerkuję. Szukamy, żeby Erkę zagrał. No nie wziąłem plate'a przez to. No ale y, Poppy miałem z drugiej strony, to ciężko było grać. Dobra, fajnie właśnie, że rzucił tą wizję, bo przez to mogłem sfretować granie Q W, żeby mu recall przerwać. O!
Morda, Lewusie.
E? No nie, no to są jakieś jaja, nie? On ma czwarty level cały czas na tej popce. No dobra, recallnę tu po prostu. Dobra, buty, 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 buty. A zagrajmy te. Jestem only A P w teamie. Damy jakąś radę. Plus więcej haste jest teraz na pistolecie. Oni pewnie to robią. Nie wiem, czy jakbym special z autoatakiem, to bym się nie wyjebał. Jeszcze by się okazało, że go nie zabijam. Nie wiem. Jakieś takie riski się to wydawało dla mnie. Not worth going for. No to jest trochę moment, w którym już Kassadin może nas lekko kontestować. A! Dobra, idę tu. Stun? Stun? No i dobra, ja już go zabijam tu. Ej, no. Chuj ci w dupę tym Varusem, nie? No i teraz spoko, klikasz sobie Elixir of Skill i witam. Jeden punkt dodatkowy. Bo teraz możemy rzucić W pod nogi. Siup. Czy będzie chciał głębiej lecieć?
Dobra, pyk. I teraz... Aj! Myślałem, że może zdążę na ostatnim. No, poczekałbym na razie na W, żeby Symana odrodzić. Tylko tam jest na tyle H P-ków. Oj, oj. To trochę żebym sprzedał. Dobra, one za one. No, zintowałem to. Dobra, i pistolet. Nie stać mnie na pistolet. Zostaw na to. I no co on zrobił? Ja pierdolę. No dobra, niech będzie. On jest w ogóle jeden pięć na topie. Właśnie to widzę. Ale wave'a mi mm, takiego ustawił, że to szok. Dobra, no ale on nie ma T P K, więc ja mogę brać kolejne plate'y. Ewentualnie mógłbym zromować w bota, ale tak średnio się to dla mnie podoba. Oni się wyjebali. A tak to będę miał prawie jeszcze na jednym wave'ie. No, czy jestem w stanie obronić tower? Nie. Ja mu wyjebałem z tego meteoru. Aż się sam zdziwiłem, że on umarł, tak szczerze. Siup, żegnam. Nie wiem, ten Fear też jest broken teraz. Po tym jak go zbufowali. Żyje. Możecie coś zrobić, chłopaki? Ten Lucian totalnie wam sra do mordy. Nice'u! Jeden autoatak? You can do this? Dobra. O, on przeżył jeszcze. Nice'a. Zajebiście wyszło. Zmieniaj nick na Apophis, jak takie meteory walisz? Co to jest Aptom Tom Toisis? Teraz kupujemy najbardziej broken item w grze, jakim jest Horizon Focusa. Siema Rasengus. Ale sibala. Ja pierdolę. Chce się grać? Kurwa, ale dostał bombę. Dobra, nie żyje.
They kill? They don't kill. Ale unlucky. Nie wiem, powinienem się cofnąć, nie wiem, czemu dałem się zbajtować temu klaunowi na patelniarzu. No i w ten sposób przegrywamy grę, bo Kassadin się mnie outskaluje, dostał już level więcej, wziął teraz solo tower na bocie, a nawet dwa. Ten nas turbo pierdoli tym Lucianem.
Ale Lewus jest seksowny, ja pierdolę.
No, w musie jak zwykle Sigma powiedziała, nie? Bum. Nie ma go tu. Dobra, no ale ja, ja tak nie mogę wyjść tutaj na sajdzie, nie? Teraz jedyne, co mogę wziąć, to wziąć tego wave'a, jeszcze, bo tu nikogo nie ma. I kupuję Horizon Focus. No i jestem potężny, nie? Nie będę ukrywał. Witam. Cieszę się ze swojego życia? Tak. Wiadomo, czasami bardziej, czasami mniej, nie? Ale ogólnie to raczej tak. E, no. Ej, Krab ma za dobry movement, rel? Partas tu. Bum. No jednak. Chuja, zobaczysz. Skoczysz mu na twarz? Jak skoczysz mu na twarz i go zestunujesz, to on nie żyje. No. I niczym chyba tu nie trafiłem. Ale jakimś cudem wygraliśmy tego fighta. Tarcza do niego. Nice. Raz, dwa, trzy. What a great Tamerida. I teraz co ja chcę kupić dalej? No chyba czapkę Rabadona, nie? Cofniemy się tu na wszelki. Na trzy ekrany dalej mnie snajpić. Oni nie mają M R-a, nie licząc tego ziobka na popie, ja go i tak nie chcemy raczej bić. Plus i tak coś tam w niego bijemy, a Rabadon i tak zwiększa obrażenia mocno w niego, a w chuj mocno w innych. Więc mimo that's the way to go. Czy mam koreański język? Bo jestem w Korei. No jestem tu teoretycznie, nie? No? Stun him? Stun him? Ja pierdolę, czemu on jest taki szybki? Aaaa, umieraj! Dobra. Ja pierdolę, nie? Nie wiem, ten Lucian jest jak Formuła jeden normalnie. A może tego po prostu? A, w sumie Drake jest. To może lepiej tak.
Nice'u! Dawaj. Erkuj godnie żyje. Meteor. Pum. Jeden. Nice, Shiba Loranda. Ten Kassadin coś nie coś już tam tankowny jest. Dobra, cofam się po Rabadona, jest koniec gry. Rel? Jak to powinno wyglądać? Pum, pum, and we go back. Mam pięćset trzydzieści A P w dwudziestej piątej minucie, to całkiem dobry wynik chyba, nie? Dobra, jerkuj go. Ty, czy ja go zabijam? No jeszcze jedno. Ale głupota, nie? Nie zagrałem tego najświeżej tu, ale wyszło to wyszło. Go nasz? No i nie zabiłem tego, ale już whatever. Dobra, i teraz idziemy w tego Dringasa. Jak będziemy mieli Cryptoblooma, to już w ogóle nawet Poppy one-shotuje. Kung Fu Panda? Nie, to jest Chongdu Happy Village. Tak się nazywa ta piosenka. Może też jeden spell. Kielce się palą. Chill wagon, chill wagon. Teraz tu tak samo. Też się szybko pali. No dobra. Jako tako sobie dali radę. Kassadin na trzech itach. To już troszkę boli. Pato. <laughs> Znaczy dobra, no musicie wziąć pod uwagę, że ja mam cztery itemy prawie.
E, a on nie ma M R-a, nie? Ja jestem w chuj sfidowany. <laughs> Ale to i tak było śmieszne. Dobra, Crypto Blooming. No trochę bije tym chujem, nie będę ukrywał. Ale no, trochę mi szkoda tego ziutka. Kupujemy Jajkę. No na lasta w sobie mogę dopchać. No nie wiem, czy jest sens klikać W E już. Ja po prostu W Q perma. No trochę mi wyjebał. Ale ja mam pięć leveli up nad tym ziutkiem, nie? Ale Rucik elegancko wleciał. Zwycięstwo. Ej, ale tyle miałbym damage'a tutaj. I to się gold, jakbym wziął first strike'a. O, niczym właśnie nie trafiłem. Renek Toxic Int. Znaczy ten Renekton coś zmienił? Ja nawet nie wiedziałem, że on jest w, w ich drużynie. G G. Zwycięstwo.